Witam Państwa tym razem w środowe, w środowy wieczór, w zasadzie chciałem powiedzieć popołudnie, środowy wieczór. Kolejna kolejka za nami. Na wstępie jak zwykle poprosimy panów trenerów o ocenę dzisiejszego spotkania. Chwilę potem zapraszam do zadawania pytań. Pan Tomasz Fornalik, G K S Tychy.
No cóż, ten wynik jest bardzo wysoki dla nas. W przebiegu meczu przez długie fragmenty wydawało się, że, że jesteśmy w grze. Natomiast no na pewno końcówka meczu nie była tak, taka, jakbyśmy sobie, jak żeśmy sobie zakładali. No i na pewno bramki no, zbyt, zbyt łatwo oddaliśmy przeciwnikowi, co nie zmienia faktu, że zasłużone zwycięstwo i chciałem pogratulować trenerowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Trener drużyny Dolcanu Ząbki, pan Robert Podoliński.
Dziękuję bardzo za gratulacje. <clears throat> Ja również uważam, że zwycięstwo zasłużone. Jak to się mówi, o rozmiarach się nie dyskutuje. Jest to... <clears throat> Cieszymy się z czterech bramek, cieszymy się z trzech punktów, cieszymy się <clears throat> z niestraconej bramki, także cieszymy się dziś wieczorem, jutro zajmujemy się meczem z Płockiem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam Państwa do zadawania pytań.
Pytanie do pana trenera Podolińskiego. Panie trenerze, wiem, że panowie strasznie nie lubią wystawiać indywidualnych cenzurek. Pan należy niestety do tej, <laughs> powiedziałbym, sekty trenerów zamkniętych na tego rodzaju pochwały. Ale ponieważ Waldemar Fornalik ostatnio po meczu Polski zdaniem pochwalił w sobotę, czy pan by nie chciał pochwalić jednego ze swoich zawodników?
Ja myślę, że na pochwały zasługuje Leszczyński, Grzelak, Klepczarek, Jakubik, <clears throat> Matuszek, Osoliński. To jest zespół. Zespół wygrywa, zespół przegrywa. Dzisiaj wygrał Dolcan. Dzięki indywidualnościom, dzięki zespołowi i, i to chyba tyle. Nie rozczarowałem, mam nadzieję.
Jak będą przebiegały przygotowania do meczu z Płockiem, bo rzeczywiście ta, to derby Mazowsza zapowiada się bardzo atrakcyjnie.
No dzięki Bogu spokojnie, bo po zwycięstwie to jest najważniejsze. Mamy spokojne głowy, mamy dziesięć punktów i pewni siebie raczej, bo, bo doceniamy Płock, szanujemy Płock, ale zdajemy sobie sprawę ze swojej siły i nie pojedziemy tam na kolanach.
Wygrał dzisiaj Dolcan z klubem, który ma wielkie tradycje. Czy spodziewał się pan tak efektownego zwycięstwa? Dolcan jest na fali, ale aż cztery zero.
Yy, okazałe rzeczywiście, ale po ciężkim meczu. Ci, którzy z Państwa oglądali te zawody, wiedzą, że nam, nam wcale łatwo to zwycięstwo nie przyszło, bo, bo to nie był, to nie było jednostronne widowisko.
Mhm.
Panie Tomku, czy ta porażka to może być też efekt zwycięskiego meczu Pucharze Polski? Sensację lekką zrobiliście.
To nie wiem, czy to rozpatrywać w kategorii sensacji zwycięstwo z drugoligową drużyną. Na pewno te podróże nad morzem nie są komfortowe. Na pewno jakiś ślad zostały, zostawiły, ale nie doszukiwałbym się tutaj przyczyn w tym meczu sobotnim. Myślę, że cały czas pracujemy nad, nad zgraniem tej drużyny. Jak pan, Państwo wiedzą, w tej przerwie trochę zmian w klubie nastąpiło i, i oczywiście po takim meczu można powiedzieć, że trzeba się wziąć do pracy i to potwierdzę, natomiast na pewno z niektórych fragmentów nie powiem, że można być zadowolony, bo to nie jest takie ani miejsce, ani, ani pora, ale na pewno jest du- duży materiał do analizy dla mnie pod kątem najbliższego meczu. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.